IShowSpeed, czyli milionowy youtuber, o którym ostatnio jest dosyć głośno w Polsce. Posiada swój serwer w Minecraft. Co ciekawe, reklama tego serwera zrobiła milion wyświetleń na jego kanale. Więc pewnie, jeśli spróbuję na niego wejść, to będą tam tysiące graczy. Dobra, moi drodzy, MC Speed, mc.gg. Zero osób. <laughs> Nie no, nie mogę, nie? Ta, dobrze widzieliście. Nikt na tym serwerze nie gra. A czym to jest spowodowane? Dzisiaj to sprawdzę, więc oglądajcie ten film do końca. Oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, to będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl. A tutaj macie ostatnią osobę, która dostała 100 zł, więc gratuluję. Dobra, moi drodzy, wchodzę na ten niesamowity serwer, na którym gra 0 osób. Jest to serwer youtubera, który ma ile milionów? 27, 28 milionów subskrypcji, stary, to jest chore, nie? I patrzcie, ile tutaj jest w ogóle trybu na tym serwerze, ale klikam prawym, nic się nie dzieje. Nie wiem, czy są lagi na tym serwerze, czy to jest przez to, że jestem jakby z Polski, może mam ping. O, mam 364 pingu. Nie wiem, czy każdy tak ma, ale no ja tak mam. Dobra, patrzcie to, jest tryb Kit PvP R, TNT Run, Bed Wars, Build Battle, Events. Kurde, ile tu jest rzeczy, chłopie. Jednak przed wejściem na tryb postanowiłem, że oczywiście odpalę cheaty, żeby nie mieli tak łatwo. Dobra, moi drodzy, oczywiście odpalamy cheaty. Albo wiecie co? Kurde, co ja w ogóle próbuję? Weźmy, włączmy po prostu nawet zwykłego wursta, czyli darmowe cheaty, które są mega popularne. Dobra, moi drodzy, jestem już na serwerze na cheatach. Weźmy, nie wiem, sprawdźmy może każdy z tych trybów, chociaż nie wiem, czy jest w ogóle... Dobra, kit PvP, okej, jakby to może być. Ja pierdzielę, dobra, no generalnie ten serwer wygląda... No właśnie, no wygląda po prostu zwyczajnie, jakby nie jest tu nic niesamowitego aktualnie z tego, co widzę. Jeszcze ta grafika, stary. <laughs> Nie no, to porażka. Ej, serio, zastanawiam się, dlaczego tutaj nikt nie gra. Nie mam pojęcia, naprawdę, nie mam pojęcia. No taki zwykły serwer dosyć. Jak u nas youtuber robi jakiś serwer, to kurde gra tam z minimum 1000 osób chociaż na starcie, stary, i to taki mniejszy, serio mniejszy, nawet ode mnie. A tak to jest mega lipa, chłopie. On ma 20, nie wiem, 7, 28 milionów, nawet nie wiem. Dobra, wejdźmy może na jakąś arenę po prostu. Okej, kit selector i sobie wybieramy po prostu kit. No, zwykły kit PvP. Aż tak się nie znam, widzowie, na tym trybie, co by nie było. No ale co ja mam tutaj nawet robić, stary? Ja nawet nie mam za bardzo, stary, tu nie ma żadnego gracza totalnie, nie ma graczy żadnych, halo. Ja nie wiem, co tu poszło nie tak. Fly, o kurde, patrzcie to! <laughs> Nie, nie wierzę, nie, po prostu kurde nie wierzę, nie? Ej, czy wy to widzicie? Ja już chyba wiem, dlaczego tu nikt nie gra. <laughs> Ja mogę sobie normalnie latać na flyu na tym serwerze. Już to jest nierealne. Nie no, ja myślę, że mam laga przez chwilę, ale no nie mam laga, cofa bloki. Nie no, nie wierzę, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Nie no, chłopie, serwer, ja pierdzielę, jakby to się działo u kogoś, nie? W Polsce to chłopie taka drama, nie? Normalnie każdy by wyzywał. Tragedia, tragedia, dobra, już mogę wyjść z tego trybu, naprawdę, mogę z tego niego wyjść. Okej, wpisuję ukośnik spawn i nie mam permisji. Nie mam permisji do pójścia na spawna, rozumiecie to? A na hologramie jest napisane, że jeśli chcesz wyjść, to po prostu użyj spawn. Nie działa. Nie wiem, spawn może, stary, nie, nic tu nie działa w tym serwerze. Nie mogę wyjść z tego serwera. Stary, nie mam jak wyjść, stary, na lobby. Czekaj, może lobby po prostu. Też nie działa. <laughs> Też nie działa, też nie działa. Dobra, jeszcze raz, halo, lobby, lobby. O, Trzecie lobby działa, za trzecim razem się udało, zarąbiście. Jest niesamowite, nie? Więc przeszedłem na kolejny tryb. Dobra, TNT Run, moi drodzy, TNT Run, no to może być ciekawe. Problem jest taki, że tutaj te areny niestety nawet się nie rozpoczną i pytanie, czy ogarnąć tutaj może jakąś osobę. Dobra, dwóch playersów potrzeba. Dobra, to mam pomysł. W tym celu zgłosiłem się do administracji mojego serwera craftcube.pl, żeby wejść na ten serwer i trochę mi pomogli. Dobra, moi drodzy, udało mi się ogarnąć ludzi, na szczęście. Jest dwóch tutaj administratorów, może jeszcze ktoś wejdzie. No arena powinna się rozpocząć. New players jest, ale coś się nic nie dzieje. Ty. Czemu ta arena się nie rozpoczyna? Dobra, nie wiem, o co tu biega. Czy oni może weszli na inną arenę? O, dobra, rozpoczęła się, dobra, ktoś dołączyli, dobra, jest git. Okazało się, że to bierze po prostu z całego jakby lobby w ogóle. Dobra, słuchajcie, jak wygram, to ten, dajcie mi stówę, zakład o stówę.
Siema.
Jak przegram, to daję wam. <laughs> Nie no.
Ja się cykam.
Dobra, widzowie, włączam fly od razu, ciekawe, czy działa, uwaga. Dobra, uwaga, szybki test, patrzcie to. <laughs> Nie, no nie wierzę, to działa fly. Dobra, to jest tragedia. Tragedia, stary. Patrzcie to, tu działa normalnie fly. Przecież ja nie mogę w to uwierzyć, stary. Czy wy to widzicie? Dobra, ja go podkopuję. <laughs> Nie, no przecież to jest jakiś bait. Przecież to jest jakiś bait. Przysięgam, że to musi być bait. To musi być jakiś bait, nie? Dobra, ja nie mogę jak go podkopać, halo, podkop go, kurde. Nie, no jest tragedia, no ja pierdzielę, chłopie. Jak ja bym miał taki serwer, to byście mnie normalnie unsubowali i mnie, nie wiem. Ja nie wiem, co tu poszło nie tak, nie? Tragedia, tragedia. O, podkopałem go, podkopałem go, dobra, <laughs> zarobiście. Dobra, czy oni są tam jeszcze na dole? Są, dobra, spróbuję. Ile ich tu tych warstw, stary? No widzowie, arenę raczej wygramy. Raczej powinniśmy na ludzie to zrobić. Widzowie, zareklamowałem ten serwer lepiej niż iShow Speed, stary. Jakby docencie to, zostawcie lajka, subskrybujcie mnie. <laughs> Bo widzicie, no, dwie osoby dodatkowe, nie? Nawet trzy. O kurde, ile tu osób gra, patrzcie to! 7 osób, rekord! Czy mogę jakoś od góry rozwalić TNT? Niestety nie. O, ostatnia platforma. <laughs> O nie, spadłem, dobra, spadłem przez przypadek, shift, dobra, nieważne. Nie, no tragedia jest, tragedia, widzowie, tragedia totalna, nie? Ej, nie. Dobra, patrzcie to, następny błąd znalazłem. Uwaga, da się zginąć na lobby, wystarczy podlecieć, wyłączam flya. No i umieram. Nie, no nie wierzę, to jest tragedia. XD. <laughs> To jest dobra reakcja, genialna. A, no i jak, żeby wejść do lobby, trzeba 3 razy wpisać ukośnik lobby. Kto by się spodziewał? Jest tak za każdym razem, stary, więc iShow Speed, co ty tu odwaliłeś? Dobra, może tym razem wejdź. O, zostałem Erfa, zostałem na koniec. Teraz sprawdźmy Bedwarsy. Dawajcie bedy, dawajcie bedy, dawajcie bedy.
Nie ma tu R. Bedy?
No dobra, zacznijmy, moi drodzy, grę na Bedwarsach. Co tutaj jest w ogóle? Co jest? Nie, no oczywiście, że kupię u was speedbucksy, no jestem ciekawy, ile one kosztują. Co to są w ogóle za grafiki? No dobra, te grafiki mają swój urok, co by nie było. Ale stary, zaraz muszę sprawdzić ten shopa, co tu można kupić, bo jestem mega ciekawy. Wejdźmy na solo, no jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Czy tu również działają cheaty? Muszę to sprawdzić.
Gdzie nasza stuwa? Gdzie nasza stuwa?
A, no tak, zapomniałem, że przegrałem. Zostaliście oskamowani, bo ten serwer i tak jest skamem, więc. <laughs> Dobra, jestem, widzowie, arena Bedwarsów się rozpoczęła. No, kurde ty, strasznie w ogóle dużo itemów tu dostaję. Szczerze, aż się zdziwiłem. Nie wiem, czemu na starcie miałem od razu jakby tyle złota i tak dalej. Ej, nie, serio, nie wiem, co tutaj poszło nie tak. Nie narzekam, oczywiście nie narzekam, wiadomo. No dobra, sprawdźmy, czy oczywiście tutaj działają cheaty, fly. Ja pierdzielę, nie wiem, czy to tragedia. Dobra, włączam po prostu no fala, żeby jeszcze nie umrzeć. No i co, widzowie? Lecę do jakiegoś gracza, tak? Lecę do jakiegoś mojego <laughs> administratora, walę go z kilaury, no i rozwalam mu, widzowie, łóżko.
No i to jest to jest widzowie życie, to jest życie, to jest życie. To jest najlepszy serwer, na jakim grałem, przysięgam, nie?
Proszę cię, zostaw mnie!
<laughs> No niestety nie mogę. Jest jak jest. Nie no przysięgam, stary, że to jest jakiś inny świat, nie? Dobra, ale jestem jednej rzeczy ciekawy. Oczywiście musimy to sprawdzić, czy działają TNT jumpy i czy działają fireball jumpy. Nie byłbym sobą, gdyby tego nie sprawdził, więc widzowie, oczywiście to sprawdźmy. Uwaga, fireball jump! No, tragedia generalnie, leciutka, ale czekajcie, włączę flya, zdążę. Wyleć, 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 wyleć. Dobra, <laughs> dałem radę, dałem radę. Ja pierdzielę. Dobra, to TNT jumpa to, dobra, no sprawdzę niby tak chociaż. O chłopie, no nieźle to wybija, rzeczywiście, naprawdę, jestem pod wrażeniem. Dobra, lecimy widzowie, ja szybko kończę tą arenę, no bo co tutaj mam więcej robić? Nie, dobrze się bawię, naprawdę, dobrze się bawię widzowie. O, patrzcie co tu się dzieje, siema. <laughs> Siema, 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 stary, siema, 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 cześć, co tam? Ej, stary, skąd ty masz w ogóle takie przedmioty dobre? Skąd? Ej, patrz jakie ma dobre przedmioty! Ale no niestety nie za dużo mu to nie pomoże. <laughs> Niestety. Czy ja mam tu jeszcze kogoś do zabicia? Chłopie, ja wybiłem ten serwer. Dobra, niszczymy łóżko, niszczymy łóżko oczywiście. Proszę bardzo, łóżko zniszczone. Niestety muszę cię zabić, moja moderatorko. Tu następny... Patrzcie, o! Ej! Co to za cheaty? Zgłaszam się zaraz do admina. Ja pierdzielę, co za ziomek cheatuje. Co za ziomek, ty gdzie on jest? Ty uciekł mi, czy umarł? Nie wiem co się wydarzyło, ale go nie ma. Dobra widzowie, robię włam tutaj. Ej, czekajcie, zobaczmy czy działa freecam. I czy mogę mu jakoś zniszczyć to łóżko? A, oczywiście, że mogę. Jakby kto by się spodziewał. <laughs> Jakby kto by się spodziewał, że mogę. Ja pierdzielę, nie no, tragiczny serwer, tragiczny serwer, tragiczny serwer. Aha, i co ja tam zrobić? Stary, no muszę ci zniszczyć. Niestety ci muszę zniszczyć to łóżko. Ej, stary, niestety...
Ej, stary, niestety.
What the fuck? Coś się zbugowało. Dobra, nie wiem czemu. O, TNT, dobra, postawmy TNT. Stary, halo, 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 uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Po prostu się uspokój, bo i tak już jest twoja koniec, że tak powiem tutaj. Leciutki koniec. No został ostatni ziomek do zabicia. I on, czy on? On na niewidce lata obok mnie, naprawdę? Co ty odwalasz?
Co ty odwalasz?
Ej, czemu ja siebie słyszę? A to fakt? No bo jest czacie, zepsuło się coś. No, to jest walka niesamowita, jak widzicie. On ma szybszego flya, to jest jedyna jego przewaga. Uwaga, ale ja spróbuję go... O kurde, ej, on chyba wygra. Ej, ja wygrałem. No i super. On mi w ogóle nie zjebił, nie wiem czemu. Testowałem następny tryb. I serio była to porażka. Dobra, lobby, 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 wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd na następny tryb i zobaczmy, co tu nas jeszcze może skoczyć. No, testowałem większość. Build Battle chyba nawet nie testuję, bo się boję. Earth, moi drodzy, Earth. Zobaczmy Eartha. Lecimy z Earthem. Widzowie, jestem na Earth SMP. Wow, mam jeszcze tu jakieś przedmioty, bo chwilę tutaj grałem. Mamy plecak na tym serwerze. Spoko, spoko, jest plecak. Fajna sprawa. Niesamowite, nie wiem po co to, no ale git. Oczywiście do komendy ukośnik spawn nie mamy dostępu. Dlaczego nie mam dostępu do komendy spawn? O co tu biega? Ja naprawdę nie rozumiem. Ukośnik warp może? Warp stadium? Czy to jest spawn? Dobra, to jest spawn. Znalazłem spawna, wow. No dobra, jak stąd tylko wyjść? MC, <laughs> co to? Nie no, stary tragedia. Dobra, jesteśmy na stadionie, super, stadion, jest wszystko. Czy tu są jakieś kity na tym? Oczywiście, że nie, no przecież to jest niesamowite. Dobrze, że ten sklep działa chociaż. Mamy sklep na tym serwerze, ale nie ma kitów. Nie wiem czemu nie ma. Kits, nie wiem co mam wpisać, żeby mieć kity. Może ukośnik help muszę wpisać. Komendy, o, dobra. EP, no okej, dobra, czyli takie Nic tu nie wiadomo. Ukośnik. Czy jest dostęp do set home'a? Mam home'a. Mogę TPA robić, no dobra. Boże, simple, stary, to jest tragedia. Ten serwer to jest tragedia. Ja czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem, przysięgam. Dobra, na tym serwerze nie ma kitów, ale są skrzynki, możecie otwierać skrzynki, to jest super. Dwa stakowane totemy możecie mieć, stary. Ja nie wiem, co to są w ogóle za przedmioty. Stary, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pytajcie mnie. A, oczywiście, no macie tutaj takie rzeczy jak broń. Okej, czyli to są bronie normalnie na tym serwerze. Kto by się spodziewał? No dobra, czy na tym serwerze również działa fly? Bo jeśli tak, no to jest zajebisty ten serwer, przysięgam. Dobra, na ukośnik RTP, moi drodzy, powinno działać, tak? Sprawdź, moi drodzy, ukośnik RTP, czy działa? Działa, najprawdopodobniej. Iron Gold Tier, dobra, spoko. I to żeby wyjść na RTP, musicie mieć pieniądze. Pieniądze. 100 dolarów, żeby... To jest niesamowite, nie? Czy ja mogę wyjść z tego stąd? Jak ja mam, kurde, stąd wyjść? Powie mi ktoś, czy nie? I tu macie wszędzie skrzynki tylko. Ja pierdzielę, nie, no przecież to jest tragedia. Ja nie wiem, kto wpadł na taki pomysł. Ja nawet nie wiem, jak wyjść z tego spawna. Ej, no nie da się stąd wyjść. Nie da się stąd wyjść. Nie wiem, jak stąd wyjść. Nie wiem, jak wyjść z tego spawna. Może tam, ty. Wiecie co? Włączę sobie timera, że trochę szybciej się tam dostać. <laughs> Zawsze, czemu nie? Czemu nie? Dobra, znalazłem. Znalazłem miejsce, z którego można wyjść ze spawna. Nie no, czy wy to rozumiecie? Czy wy to rozumiecie? Stary, jak ten serwer wygląda? Czy ja tu mogę niszczyć? Nie mogę. Dobra, ja pierdzielę, patrzcie to, ja sobie na timerze 5 gram, nie? No to jest tragedia. Nie mogę tu niszczyć bloków. Gdzie mogę niszczyć bloki? Dajcie mi niszczyć bloki. Czy tu będę mógł niszczyć bloki? Okej, prawdopodobnie mogę tutaj już niszczyć, bo widzę, że jest zgrifowany teren. Dobra, uwaga. Dobra, mogę tu niszczyć, super. Nie ma tu drzew, chociaż nie, chyba tu są kawałek. Dobra, tu są drzewa, super. A, ale tu pewnie jest znowu teren zabezpieczony. Nie, dobra, nie jest zabezpieczony. Jest. Kurde! London, co to jest w ogóle? Nie, może ja jestem nie ogarniam, ale tu po prostu jest coś. Czemu w ogóle spawn jest na wodzie? Ja tego nie rozumiem. Jak stąd wyjść? Chcę rozwalać bloki, chcę mieć drewno. Pomóżcie mi. Czy mogę to zrobić? Ja przysięgam, że nie byłem na gorszym serwerze. Przysięgam. Tu nie ma drzew nawet na tym serwerze, chłopie. I nie ma jedzenia, nie ma nic, stary, na start w ogóle. Jak ja tu mam grać? Dobra, mamy drewno. Mamy drewno, widzowie. To jest naprawdę dobra rzecz. Ja pierdzielę, nie no, jest tragedia. Ogólnie jest taka tragedia na tym serwerze, że nigdzie chyba takiej tragedii w życiu w ogóle nie widziałem. Speed, odezwij się, ja ci zrobię serwer chętnie. <laughs> O, jakieś przedmioty w ogóle, super. Że nie mam mięsa i nie mogę biegać, nie mogę sprintować. Akurat nie powinno nam jakoś mega przeszkadzać, bo mamy timera. O kurde, ty zombiak mnie bije, co jest? Dobra, zabijmy go. O, ja pierdzielę, on tak laguje mi. Dobra, prawdopodobnie jest noc i dlatego te moby tu są. Antylogout dostajemy w ogóle. <laughs> Zabicie mobów, co też jest ciekawe. Po prawej macie normalnie enemy, to przecież to jest normalnie, chłopie, plugin po prostu pobrany i tyle wgrany, chłopie, bez żadnego skonfigurowania, nie? Dobra, mamy jedzenie, mamy, moi drodzy, miejsce, w którym możemy się nakarmić. Dobra, zjedzmy sobie coś. No i dobra, jeżeli działa fly, no to jestem przekonany. O, ej, X-ray nie działa. Okej. Ej, to ciekawe, X-ray nie działa w tym serwerze. I tego serio się nie spodziewałem. Dobra, to mnie naprawdę zdziwiło. Jakie lagi w ogóle ja mam. Dobra, nawet nie wiem, czy ja tu chcę schodzić w takim razie. Ej, X-ray nie działa. Jest to plugin po prostu z neta zwykły, ale on strasznie z tego co pamiętam to lagował, więc nie wiem, ludzie go nie używają za bardzo. On tu jest, więc to ciekawe. Więc X-ray niestety nie działa, ale możemy sobie latać. To jest kurde jakiś inny świat w ogóle. Czy jest coś więcej, co mogę wam pokazać na tym serwerze? Ukośnik warp. Zobaczmy może jakiś warp New York. Okej, mega. Po prostu nie wiem, na czym polega w ogóle to. Jakby macie po prostu statuę wolności i nie możecie tu nic robić. I po co to? Jakby nie rozumiem. Ludzie budują lava kasy po prostu wokół tego i jaki to ma kurde sens w ogóle? Nie rozumiem, w ogóle tego nie rozumiem. Chociaż tutaj mamy szybszą możliwość zdobycia drewna. Kurde, to może te warpy to nawet spoko są. Patrzcie, podczas walki jesteśmy z kurczakiem. Czy jeżeli... Nie, to jest tragedia, spawn nie działa. Jakie jeszcze są warpy? Warp Neymar. <laughs> Nie no chłopie, no co to jest? No i patrzcie to, ludzie to sobie wokół zrobili po prostu klatkę. Jest Neymar. Nie wiem, czemu w ogóle Neymar. I kto tutaj lata? Ej, ktoś tu lata. Ej, ktoś tu normalnie lata. Ty, kto to jest? Ej, zniknął mi. O, ale to jest duże, ja pierdzielę. Dobra, ty, o co tu biega? Dobra, wylećmy stąd. Ja chcę zobaczyć, kto tam jest. Czy to jest swój jakiś gracz? Znaczy, jakiś administrator? Ode mnie z serwera? O, latają sobie, patrzcie, patrzcie. Co? Jak oni to zrobili? Ej, jak wy to zrobiliście? Co jest? Co jest? Nie, no nie wierzę. Patrzcie, co moja administracja odwala, nie? Nie, no nie wierzę, nie. Czy to jest tragedia? Tragedia! <laughs> Ja!
Bambik, bambik, bambik.
No mega, mega.
Dawaj na wieżę.
Jak mam do was wejść? A, prawym przyciskiem myszy po prostu, dobra. Nie, no zarąbisty serwer.
O, dawaj, odpalaj.
To wsiadaj na mnie, wsiadaj na mnie, wsiadaj na mnie. Dawaj, dawaj. No i patrzcie to, i latamy z ziomeczkiem.
Lecimy.
Nie, no tragedia jest, tragedia po prostu.
Aha.
Oj, chyba go zgubiłem niestety. Dobra, Warp Ronaldo. Czy byłem na Warp Ronaldo? Jest po prostu ziomek, jest Ronaldo, spoko. Czy jest coś, co jeszcze mogę tu pokazać? Paryż. Wow, Sui, ja... Czy tu w Paryżu powinna... Co tutaj jest? O, wieża Eiffla. Powiem ci tak, ludzie, którzy robili mu ten serwer, oni nie mają pojęcia o serwerach, to jest po pierwsze. Prawdopodobnie to są ziomkowie, którzy jedynie gdzie grali to na single player, a to, że umieją zrobić serwer w Minecrafcie, to jest jakiś cud. Po prostu nie rozumiem, nie rozumiem, jak to wyszło. Ja kończę ten film, widzowie. Wy napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy jeśli jakiś youtuber by zrobił taki serwer w Polsce u nas, to co byście mu powiedzieli? <laughs> Subskrybujcie kanał, wbijajcie CraftCube'a na Cloudly GG i ja spadam, nie? Za mocne.